The Day Before pozywa za nazywanie scamem. Resident Evil dziewięć rewolucją dla serii PlayStation A I. Uuu. Ale The Day Before pozywa za bycie scamem? What the fuck?
Twórcy The Day Before ponownie o sobie przypominają, tym razem natomiast pozywając stronę internetową, która określiła ich scamem.
O ja pierdolę.
Dodatkowo dzisiaj porozmawiamy sobie o reakcji Ashly Burch, czyli aktorki głosowej postaci Aloy z serii Horizon, na pojawienie się w sieci materiału wideo prezentującego wersję Aloy napędzaną przez sztuczną inteligencję.
<laughs> Aha.
Będzie też o Resident Evil dziewięć, a także w materiale pojawi się kilka innych pomniejszych newsów, więc subskrybujcie kanał, pamiętajcie, żeby wchodzić na Instagrama.
Czy to wersja dla dorosłych?
Zaczynajmy. The Day Before, czyli produkcja studia Fntastic, zapowiadała się jako rewolucyjny
To byłoby takie dobre, jakby to nie było scamem, pojebane to jest.
survival M M O w postapokaliptycznym świecie pełnym zombie. Hype był ogromny, a trailery obiecywały niesamowitą grafikę, a także niesamowity gameplay rodem z The Last of Us czy The Division.
Czekaj,
Powiem więcej, wiele rzeczy na trailerach przypominały właśnie elementy z tych produkcji, a o logo bądź o grafikach nawet nie będę wspominał. Jednak rzeczywistość okazała się być zupełnie inna, pojawiły się opóźnienia, pojawiły się dziwne decyzje deweloperów, a finalnie katastrofalna premiera i
Mm. Ale nie uważacie, że to jest trochę p***ne, że na przykład zbieracie na coś fundusze, dostajecie na to fundusze, macie te fundusze i robicie tylko jakieś grafiki koncepcyjne, jakieś banery, jakieś loga, strony Steam, C G I czy inne rzeczy, a i tak to kurwa nie wychodzi. Jaki? Że tylko zbierasz pieniądze, zbierasz, zbierasz i robisz kurwa gówno, albo, albo tego nawet nie ma? Przecież i tak to kupią, a jak to wyjdzie, to i tak to zwrócą. No to po chuj cała ta praca. Nie czaję troszeczkę. Jakby zrobili coś dobrego, to przecież to im by się zwróciło. To nie lepiej popracować serio nad tym, jak już zaczęli? Nie rozumiem.
nagłe zamknięcie studia. No i co by tutaj dużo mówić, gra przez wiele osób była określana jako
Tak samo jak ten Thorgal. Przecież no robisz C G I, każdy jest podjarany, każdy jest wow, wow, wow. I zamiast zrobić coś dobrego, to oni coś tam kurwa kręcą z wypłatami i z innym gównem. Ale po to nie wróciłoby im się, im się bardziej, gdyby już to wyszło i żeby to zrobili serio, serio? Nie rozumiem.
jedno z największych oszustw w branży gier. Niemniej jednak Studio Fntastic postanowiło podjąć pewne kroki, aby walczyć o swoją reputację. W tym też celu rozpoczęli wysyłanie pozwów, a pierwszy z nich został skierowany do właścicieli rosyjskiej strony internetowej Jakutia Info.
O kurwa.
Warto jednak w tym miejscu powiedzieć, że siedziba serwisu znajduje się na Syberii, co jest rodzinnym regionem założycieli Fntastic.
Oho.
Pozew, który wystosowali twórcy The Day Before, uważa, że Jakutia Info zaszkodziło im reputacji, nazywając produkcję scamem. Dziennikarze szybciutko potwierdzili, że takowy pozew otrzymali i co ciekawe, pozew ten dotyczy dwóch rzeczy. Pierwsza jest taka, że Jakutia Info sama nazwała The Day Before scamem, a druga jest taka, że jedynie na YouTubie parafrazowali jakiś inny serwis.
Drama Grill.
Bo jak napisali w swoim oficjalnym oświadczeniu, słowo scam jest stosunkowo nowe w języku rosyjskim i ich intencją nie było oskarżenie Fntastic o oszustwo. Też trochę jestem zdziwiony, że jednak postanowili oni podkulić ogon i przeprosić studio.
Aha. Właśnie trochę pojebane.
Trzeba brać pod uwagę, że dawali nam oni fałszywe obietnice, dawali nam przesadzone trailery, nie Otrzymaliśmy nawet żadnego rzeczywistego gameplayu przed premierą, bo unikali oni publikowania autentycznych fragmentów rozgrywki. Były też nagłe przesunięcia kilka dni przed premierą, a potem jakieś absurdalne tłumaczenia, na przykład powody z problemami do znaku towarowego. Plus jest jednak taki, że pozwalali zwracać produkcję, niezależnie ile się w niej spędziło, więc to akurat jest plus. Kończąc całą tą sprawę, Jakutia postanowiło na zaktualizowanie obu wspomnianych informacji, zamieniając słowo scam na embarrassment, czyli na język polski zażenowanie, oraz zaczęła bezpośrednio cytować twórców, zamiast ich parafrazować.
Hmm.
Zobaczymy, kto jeszcze dostanie pozew za nazywanie Fntastic oszustami, bo obstawiam, że może być tego całkiem sporo, a nie wiem, czy do końca ludzie będą podwijać ogon tak, jak zrobiło to Jakutia Info. W sieci jakiś czas temu pojawił się klip wideo przedstawiający bota A I w czasie rzeczywistym, który prowadził rozmowę z człowiekiem w środowisku gry Horizon.
O kurwa.
Podczas tej rozmowy Aloy odpowiadała na zadawane pytania, no i mimo tego, że materiał został już skasowany z sieci, to oczywiście dotarło to do Ashly Burch, czyli aktorki głosowej postaci Aloy. Aktorka publicznie wyraziła swoje obawy w związku z tym demem, podkreślając, że choć
Aha. Ej, ale tak szczerze, a propos tej gierki, grałem w jedynkę w Horizon. Kurwa, tak się wynudziłem, że ja myślałem, że to będzie zajebiste jakieś przeżycie, że super to będzie, że jakieś polowanie, ulepszenie tego. Takie kurwa nudne to dla mnie było. Ja nie wiem, o co chodzi. Jedynki nie przeszedłem, a dwójki nawet nie ruszyłem, ale no kurwa, jak grałem w jedynkę, to była taka nuda, taka kurwa chuj, jaka ta fabuła. Nie wiem, nie pociągnęło mnie to niestety.
Choć Guerrilla Games zapewniało ją, iż nie jest to element aktywnie rozwijanej produkcji i nie wykorzystano jej głosu ani motion capture, to sytuacja ta stwarza niepokojący precedens dotyczący jej postaci oraz innych postaci kreowanych przez aktorów głosowych.
Stanęliśmy. Ja.
Tutaj warto powiedzieć, że Ashly Burch postanowiła nawet wstawić na swojego Instagrama materiał, gdzie opowiada o tym wszystkim. Dodatkowo aktorka dubbingowa wyraziła szczere obawy o przyszłość występów w grach wideo jako formy sztuki. Boi się, że w przyszłości mogą pojawiać się materiały wykorzystujące głos, twarz lub ruchy aktorów bez ich zgody i rekompensaty, a w przypadku przegrania walki o ochronę przed takimi praktykami aktorzy nie będą mieli żadnych środków obrony. Dodatkowo warto powiedzieć, że obecnie trwają także strajki S A G A F T R A, jeśli chodzi właśnie o dubbing chociażby w grach, a także występowanie aktorów w produkcjach, a Ashly Burch jest członkiem tego przedsięwzięcia.
Oho.
Warto powiedzieć, że właśnie jednym z głównych powodów strajku była walka o ochronę przed nieautoryzowanym wykorzystaniem występów aktorów przez generatywną A I. Aktorzy
Bardzo dobrze według mnie, bardzo dobrze, bo to jest czasami przesada.
domagają się, aby ich zgoda była wymagana przed stworzeniem ich wersji sztucznej inteligencji, a także sprawiedliwego wynagrodzenia oraz informacji o sposobie wykorzystania tego sobowtóra. Burch zaznaczyła, że w żaden sposób
Zgadzam się, to jest pojebane akurat, żeby tak wykorzystywane jest. Co innego, jak sobie zmieniasz głos, coś tam, coś tam, ale kurwa wykorzystywać już wizerunek, głos i robić sobie coś jeszcze, jakieś boty, nie boty, to jest dla mnie już trochę.
nie krytykuje istnienia, a także rozwoju technologii A I.
Równie dobrze mogliby na przykład, jak jesteś aktorem, ci całą twoją mordę, cały twój głos i zrobić na twojej podstawie całą oddzielną grę lub film jeszcze. To było kurwa. I nie dostaję za to wynagrodzenia.
ponieważ uważa to za naturalny postęp. Tutaj warto powiedzieć, że na przykład taki Doug Cockle, czyli Geralt z Wiedźmina, nazwał replikę głosu przez A I jako kradzież, a za to Roger Clark, czyli Arthur Morgan z Red Dead Redemption dwa i Ned Luke, czyli Michael DeSanta z G T A pięć, sprzeciwiają się wykorzystaniu ich wizerunku przez A I w mediach społecznościowych.
No.
Może tak na szybko warto w tym miejscu powiedzieć o Resident Evil od firmy Capcom, która jest popularną marką z gatunku horroru.
No i git. O!
Najnowsza odsłona serii, czyli Resident Evil dziewięć, zapowiadana jest jako rewolucja w serii na miarę kultowych już części takich jak Resident Evil cztery <clears throat> czy Resident Evil siedem Biohazard. Jak podaje Insider Dust Golem, fani mogą spodziewać się dużego odświeżenia, jeśli chodzi o dziewiątą część serii. Deweloperzy z Capcom mają ambitne plany i chcą na nowo odkryć tę markę, wprowadzając wiele nowości w rozgrywce. Tym samym R E dziewięć nie będzie podobny pod względem gameplayu do siódmej i ósmej odsłony serii,
O kurwa, no to jeszcze bardziej czekam, szczerze.
ani do wydawanych remake'ów klasycznych części. Twórcy zamierzają w tej odsłonie wykorzystać wiele nowych
Czekam na remake piątki, jeżeli kiedykolwiek wyjdzie. I szóstkę. Zaczęliśmy grać szóstkę z Bugiem na streamie, pamiętam. Nie dokończyliśmy jeszcze. Eee, I tak o.
elementów, które mają zaskoczyć także wielu starych wyjadaczy. Resident Evil cztery bardzo mocno odszedł od klimatów survival horroru i postawił bardziej na akcję, za to jeśli popatrzymy sobie na Resident Evil siedem, no tutaj poszło to wręcz przeciwnie, stawiał bardzo mocno na grozę, między innymi poprzez wprowadzenie perspektywy pierwszej osoby.
Wyłączyło R P.
Jak podaje Insider, prace nad grą trwają dłużej ze względu na jej rewolucyjny charakter.
W chuj bym chciał, żeby Vanessa zagrała w siódemkę albo w ósemkę tego Residenta na streamie. Ale by to by było. Takie byłoby darcie się, że myślę, żeby nawet C B tam wjechało na chatę. Bo myślałoby, że tak na Vanessę. Tak by było. Coś czuję.
A informator jest niemal pewien, że gra zostanie ujawniona jeszcze w tym roku. Ostatnio też na Steamie miał swoją premierę Chernobylite dwa Exclusion Zone, które określany jest mianem polskiego Stalkera dwa. Gra spotkała się z mieszanymi opiniami i przy tym zyskała tylko dwieście pięćdziesiąt dziewięć recenzji. Jeśli chodzi o graczy, to ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć, bo szum, jeśli chodzi o produkcję, był bardzo, bardzo mały, a w grze w All Time Peaku znajdowało się maksymalnie dwieście sześćdziesiąt dziewięć graczy.
Hmm.
No i właśnie The Farm pięćdziesiąt jeden nie jest zadowolony z rezultatów, jakie przyniósł tytuł, w związku z tym ogłosiło redukcję zatrudnienia i zmiany w rozwoju produkcji.
Tadek. Ajajaj.
W ciągu ostatnich dni jasnym stało się, że sprzedaż gry we wczesnym dostępie nie pozwala na dalsze zwiększenie skali bardzo dużego już obecnie przedsięwzięcia. Aby projekt mógł być dalej rozwijany, musieliśmy podjąć trudne decyzje, rozstać się z częścią zespołu i zawiesić na ten moment pracę nad częścią zawartości, którą postanowiliśmy wydać w późniejszym terminie. Rzecz jasna, na ich stronie internetowej to ogłoszenie jest znacznie większe i z niego możemy dowiedzieć się, że w dniu czternastego marca z pracą pożegnało się piętnaście osób
Mm. Ja pierdolę.
zespołu liczącego ponad pięćdziesięciu pracowników. Obecnie wszystkie osoby, które pracowały gdzieś tam nad pojedynczymi rzeczami, teraz skupią się już tylko na tym, aby ulepszyć elementy, które są najbardziej wyczekiwane przez graczy. Twórcy liczą, że jeśli pójdą w tę stronę, to gra spotka się w końcu z pozytywnym odbiorem po premierze i będzie mogła być dalej rozwijana podobnie jak część pierwsza. Przejdźmy dalej. W ostatnim materiale mówiłem wam o modyfikacji Classic Offensive, która ma na celu odtworzenie rozgrywki z klasycznego Counter-Strike'a jeden sześć na nowym silniku C
Nie lubię, nie, nie lubię jeden szóstki, więc raczej nie spodziewajcie się, że to zagram.
S G O. Niestety, mimo ośmiu lat pracy nad projektem, jego premiera została wstrzymana przez Valve Ponieważ ci skontaktowali się z zespołem deweloperów, wyrażając obawy dotyczące zgodności projektu z wytycznymi platformy Steam i umową subskrybenta.
I jest jeszcze ten teraz. Legacy teraz jakiś wychodzi, nie?
Akcja obeszła się chyba nie za dużym echem, bo w sieci możemy teraz zobaczyć nowy materiał, który przedstawia pełną, samodzielną przeróbkę gry Counter-Strike jeden sześć o nazwie C S Legacy, która ma ukazać się na platformie Steam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nie wiem jak wy, ale ja na miejscu tego standalone'a troszeczkę bym się obawiał, że ich projekt również zostanie zdjęty, ale, no ale jak widać są pewni swego.
No.
Projekt ten jest tworzony od podstaw na oficjalnym silniku Source Engine S D K firmy Valve i ma być to w ogóle w pełni samodzielny tytuł, co oznacza, że nie będzie wymagała posiadania innej wersji Counter-Strike'a do działania. Jeśli zobaczymy sobie zwiastun, no to prezentuje on wiele oryginalnych elementów C S A jeden sześć, które są dobrze znane graczom, w tym klasyczne dźwięki, animacje, ragdoll, a także odświeżoną wersja oryginalnej mapy Nuke.
No ciekawe, co z tego wyjdzie.
I mimo tego, że jestem zagorzałym fanem Counter-Strike'a jeden sześć i kilka lat temu jeszcze sobie do niego wracałem, teraz mam obecnie zastój, jeśli chodzi o to, to chciałem posłuchać waszej opinii i dowiedzieć się, czy waszym zdaniem zostanie to usunięte, a może właśnie przekonacie się i pójdziecie sobie starego klasyczka w odświeżonej wersji.
Jakieś końcowego. Myślę, że tak. Myślę, że mogą to się dojechać. Nawet jeżeli to jest zrobione od zera, to myślę, że Valve znajdzie jakiś sposób, żeby do tego się dojeść.
Tym bardziej, że Counter-Strike na Steamie obecnie przeżywa drugie życie, jak widać, no bo tutaj all-time peak został osiągnięty w przypadku Counter-Strike'a dwójeczki, a wszystko to związane jest z premierą drugiego sezonu trybu Premier. No i w taki oto sposób Counter-Strike dwa osiągnęło wynik miliona osiemset dwudziestu czterech tysięcy dziewięciuset osiemdziesięciu dziewięciu graczy jednocześnie w produkcji.
Mm. Może do C S K wrócimy. O. O.
Dzięki za oglądanie materiału, widzimy się w kolejnych odcinkach.
Może do C S K wracamy. O, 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 o. Może do C S K. Ho, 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 ho. Może do C S K wracamy. O, o, kurwa, o, może C S K coś tutaj, tak jest, tu, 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 siu, siu, siu.